Krewetka PL, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym moim filmiku, w trzecim już. Wracając tutaj do akwarium, no jak widać nie zmieniło się za dużo, praktycznie nic, mała zmiana kosmetyczna. Doszedł tutaj mech Christmas, ale niestety nie w takiej ilości jakbym chciał, nie takiej jakości. Miał przyjść razem z rogatkiem, przyszedł, ale niestety cały w ślimakach, zamówiony na Allegro. No niestety, ale no nie udało się, nie przetrwał tutaj, że tak powiem, próby wypędzenia ślimaków, czyli kwarantanny z fioletem, trochę z solą. Nie miałem tutaj jak tutaj mieć dozować do wody, żeby tam ślimaków się pozbyć i ich jaj. No nie chciałem ryzykować, także no zostało co zostało, kilka gałązek Christmasa. Tutaj po lewej stronie miejsce kabomby miała właśnie zastąpić ten rogatek nieszczęsny, ale chyba tak się nie stanie, zastąpi go może coś innego. Jeszcze w sumie tak do końca nie wiem co, jakbyście tutaj mieli jakiś pomysł, co tu po lewą stronę rzucić, to z chęcią go wysłucham. Mech zamówię ponownie, już no niestety u innego sprzedawcy, też niestety na Allegro. Po prawej stronie, a po prawej stronie będzie niespodzianka, coś trochę może inny kolor zostanie rzucony. Co do akwarium tutaj, znowu pojawiły mi się <laughs> oczliki, ich ilość znowu nie cieszy oka za bardzo, ale nie będę tu już przerzucał z powrotem gupików do tego akwarium. Myślę, no nie wiem, takie moje przemyślenie, żeby tu rzucić może mikrorozbory galaksji z 6 sztuk, tylko właśnie nie wiem, czy ten zbiornik będzie za mały trochę na mikrorozbory, to jest tylko kostka 20. Mikrorozbory, no chociaż żeby miały tą 30, no są to co prawda małe rybki, ale no jednak sam nie wiem. Kostka od CO2 została przesunięta troszkę niżej zbiornika, bo była zbyt wysoko. Strumień CO2 wypływający starałem się skierować tak w kierunku, gdzie filtr rzuca wodę, kaskada znaczy się, rzuca wodę bezpośrednio do akwarium, żeby jeszcze bardziej rozprowadzić. Co do glonów, do krasnali, tutaj Otosek 112 bodajże z radą, tutaj z takim pomysłem napisał w komentarzu, co by tutaj dodawać karbo. Dodaję karbo. Jego rada była co prawda, żeby dozować karbo ze strzykawki prosto na krasnale, no ale niestety przy tak małym zbiorniku i przy takiej ilości tych krasnali, nie było ich co prawda dużo, ale wszędzie po trochu i Dozowanie bezpośrednio na nie, no praktycznie wydaje mi się niemożliwe. Tam gdzie niegdzie jeszcze się pojawiły, a że no już miałem dosyć, także wczoraj korzeń został całkowicie wyjęty, wyczyszczony, wyparzony od nowa. Trochę tych krasnali pozbyłem się mechanicznie, tu jeszcze kamyczek z prawej strony był. Na nim było dopiero co tyle krasnali, no także też został usunięty z tego zbiornika. No i to by było chyba na tyle tutaj, co tu pozmieniać. No, z chęcią bym wysłuchał, co tu na trzeci plan sobie zakryło tą grzałkę po lewej stronie. Z prawej bakopa poszła do góry. Heniu, <laughs> no widać Henia, no. Także no, z Henia jestem mega dumny. Myślałem, że może nie da rady, no ale świetlówka tutaj Aquala, te pół wata, ponad pół wata na litr, to jednak swoje robi. Krewetki dalej się rozmnażają. O, tutaj kolega z kanału Epoka Akwariowa pisał, że zazdrości tutaj aktywności seksualnej krewetek. Niestety u niego mu tam nie idzie coś. No, moja rada jest taka, może by tutaj pH zmierzyć, zobaczyć, jak tam woda jest. Najlepiej w ogóle testy zrobić. Co do moich testów, <laughs> następna sprawa, <laughs> zawiodłem się. Też były zamówione przez Allegro, też przez jednego ze sprzedawców. No, nie przyszły, nie mam coś ostatnio szczęścia. Pan z Allegro, który przesyłał mi roślinki, z zapytaniem do niego dzwoniąc, roślinki tak, są fajne, czyste, ładne. Po czym przyszły ze ślimakami, znowu było zadzwonione do pana. Pan wiedział, że są ślimaki, napisał, no niestety takie przysłał. Także no, jeżeli ktoś będzie chciał wiedzieć, nick pana na Allegro, co sprzedaje, to oczywiście podam, no. Ja bym omijał szerokim łukiem mimo wszystko, no chyba że ktoś bardzo chciałby te ślimaki, ale mimo wszystko roślinki też przychodzą z glonami od niego. Jakieś tam zaczątki krasnali tam były, także no nie polecam. No z filmiku na razie tyle. Przed świętami to chyba by było na tyle. Może coś przyjdzie po świętach, nowe roślinki pozamawiam. Wrzucę jakiś filmik, a jak na razie to by było na wszystko. Życzę Wam wesołych świąt. No i wszystkiego co najlepsze i tego w akwarystyce przede wszystkim. Pozdrawiam i zachęcam do komentarzy i subskrypcji. Na razie, cześć.